Zwykli ludzie uważamy, że to referendum jest bardzo ważne, że daje nam szansę na zmianę systemu wyłaniania władzy, że daje nam szansę jako, jako grupa obywateli, którzy każdy z nas powołał komitet wspierający referendum. Zebraliśmy te wszystkie komitety razem i staramy się zrobić wszystko, żeby jak najwięcej ludzi wiedziało o tym referendum, żeby jak najwięcej ludzi poszło zagłosować szóstego września i chcemy, żeby jak najwięcej osób również organizowało tego typu komitety referendalne, żeby działali, żeby mówili znajomym, żeby wszyscy wiedzieli o tym referendum.
Nie ma lidera. Każdy jest swoim liderem w swoim terenie, w swoim komitecie. Kolegium składa się z komitetu.
Proszę Państwa, więc pan Janusz Sanocki nam chwilę powie na temat J O W-ów.
O żadnych listach mówić nie będę, bo nie ma żadnych na razie mowy o listach. Na razie przygotowujemy się do referendum i organizujemy, pomagamy zorganizować obywatelom komitety wsparcia referendum, komitety referendalne. W tej chwili powstało prawie dziewięćset takich komitetów w skali kraju w przeciągu miesiąca. Ich zadaniem jest szerzenie wiedzy, informacji o jednomandatowych okręgach wyborczych, jakie to jest ważne zagadnienie dla naszego życia publicznego, oraz zapewnienie frekwencji wyborczej, żebyśmy nie przespali tego ważnego momentu w naszej historii. I komitety są całkowicie swobodnie powstają, nie ma żadnych koordynatorów regionalnych, żeby to było jasne, bo często ludzie, pojawiają się jacyś dziwni ludzie, którzy chcieliby to kontrolować. Nie ma. Ani Paweł Kukiz, Ruch nie wyznaczył żadnych koordynatorów. To jest wolna działalność obywatelska. Każdy może założyć komitet. Czy, czy ma poglądy takie, czy siakie. Każdy, ponieważ to jest zadanie dla całej, dla wszystkich nas.
Proszę Państwa, artykuł czwarty Konstytucji Polskiej mówi, że naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Najważniejsze jest, żeby pójść do tego referendum. To jest istota rzeczy. To jest to, co mam nadzieję wszyscy w tej chwili te komitety refer- referendalne y, reklamują. Iść do referendum, bo jeżeli pójdzie powyżej pięćdziesięciu jeden procent obywateli polskich, czyli w sposób bezpośredni będzie sprawowało swoją władzę, to nikt nie może nam powiedzieć, że to nie jest wiążące. Żaden Sejm, żaden poseł, żaden rząd. Bo jeżeli w referendum ogólnokrajowym wziął udział więcej niż połowa, wynik referendum jest wiążący. Czyli wtedy my decydujemy. Najważniejszą sprawą jest szóstego września pójście do referendum.
Proszę Państwa, w osiemdziesiątym roku, gdy strajkowaliśmy w zakładach Martlewskiego, ja w zakładzie Martlewskiego pracowałem w tym czasie i wtedy było wejdą, nie wejdą, wejdą. Dzisiaj nikt nie wejdzie. Dzisiaj macie tylko możliwość wzięcia, wrzucenia głosu w skrzynkę wyborczą. I tam opowiecie się, czego chcecie. Czy chcecie Polski, swojej własnej, czy chcecie być niewolnikami w jakimś nie wiadomo jakim kraju. Od was zależy, czy z informacją O wolnej Polsce, bo J O W to jest wolna Polska, dotrzemy w jakiś sposób.
To moją mandatem i zespołu na koniec.
Bo to poprzez media, bo wszyscy oglądają telewizję, <laughs> włączają, słuchają radia, czytają gazety.